Siemaneczko, z tej strony Quak, to jest C S G O, no moje pierwsze na moim kanale. Jesteśmy gramy sobie na mapie Deniuk. Ja jestem w Terro. Tak, mam skina za kilka tam centów. <laughs> O Jezu. Są tam ludzie. Dobra. I... Wow! O, zabiłem go z granata. Zabiłem remixa. What the fuck, gdzie tu idziesz, ogień? E, tam jeszcze jeden jest. A, dobra, dobrze, że nie mam U S P S, ponieważ by mi się amunicja skończyła za szybko przez takie strzelanie, więc ja mam trochę taką małą przewagę, ponieważ... Zabili go, czy co? O Jezu, jak mnie wystraszyłeś, koleś. O, tu jest jeden koleś. Widziałem na mapie. Dobra, wygraliśmy pierwszą rundę. Gramy sobie na trybie uproszczonym. Nie wiem, jak przyjmiecie tą serię na moim kanale, bo obecnie tylko LOL się pojawiał, więc... Dobra, jedziemy. Co go atakujesz, co? Bo co, bo możesz, co? Ja też mam glica. Mm. Dobra, o jakie mam piękne, o jest. Przepiękne po prostu. sześćdziesiąt, pięćdziesiąt jeden H P, no fajnie, nie? To sam z granata prosto na ryj. Dobra, idź, idź. Dobra. O, ja się boję. Tam będą. O Jezu, jak się wystraszyłem. O matko boska. Jak mnie zabił, no. Niedobry koleś. Oj, niedobry, niedobry. No to przegraliśmy rundę. Dobra, jedziemy. Idę z Gaila, ale pro, mam Gaila, wiem. Mam pro Gaila, wiem. Wy takiego nie macie, niebieski tytuł. Wow, wow. Jebać biedę. Dobra, idziemy na pochę. Koleś. Coś tam rzucił? Boże, się boję. Koleś, idź stąd. Dobra, może następną rundkę sobie zagramy. Rankeda, fajnie, że mam smo-, tego flesza. Miałem powiedzieć smoka na ryju. Dobra, cofam się. Tu jakieś strzały były, bo to krew jest.
Strzelaj się, pewnie. Pewnie. Drzwi całe. O! No jak? No jak? Przecież koleś był tutaj, no. To jak mnie mógł zabić tam, jak on tam poszedł od razu? No to jest niemożliwe, Boże. Dobra, runda wygrana, no. dwa jeden wygrywamy, jest nice. Dobra. Jedziemy. Wow, jaki ma nóż. Wow. Wiecie co? Zagram sobie M P siedem. Kupię sobie tak. Ej, nie kupiło mi chyba. No co jest? Klawisze. Dobra. Dobra. Pokie promo mnie, StatTrak. Podoba mi się strasznie to. Dobra, nie. Zawalista jest. No to jedziemy. O, deadną na mapie widzę. Rzucę tam koktajl ogniowy. Stary, co ty to wyr-, A, to nie jest snajperka. Jestem koleś. No co się wycofujecie? Ruszacie. Ruszać się. Tam jest paka, oni są na... Dobra, idziemy. Dobra. Na pełnej. Szybko wbijać. Dobra, idziemy do wentylów. O nie, tu jest koleś. To koleś go zabił w stawki. Nic nie widzę. Dawaj, tam wejdziemy do góry. A szybko na dół. Dobrze. O, a chwilę tu zejdzie po mnie. Ja to wiem. No, come on. Mam szybszą broń od swojej. No, come on. No nie stałem chyba. O, jest u góry. Idzie, idzie, idzie. Idzie. Wiecie co, wycofam się stąd. Idę stąd, bo ja się strasznie boję. Strasznie się boję, naprawdę. Dobra ci. Trzeba chwilę, on ma pakę, dobra, jest dobrze, on ma pakę. Jest dwóch na dwóch.
Auć. No nie. Zobaczcie na to, koleś ma aima chyba. Patrzcie, on rusza tą myszką. Nie wiem, co koleś w ogóle robił, nie? Ale chociaż wygraliśmy, więc git jest. Dobra, jestem dwa na trzy, no słabo, no kuźwa, no słabo, no. Dobra, jedziemy za K, jedziemy z tym, z tym, yeah, na bogato. Tak. <coughs> Ła, co mi rzucasz flesza, gnoju, co? Mam cię zreportować? Mam cię zreportować? Chcesz bana? Chcesz bana? No, to zamknij japę. Wow, koleś. Co to koleś miał, co? A wezmę co to. A co tam? Wow, jaki to ma rozrzut. Fajny nawet skin, powiem wam. No nie powiem, że był taki error. A, spoko. To jest satrak, tak? Nie, nie wiem. Wow, tam koleś jest. Dobrze. Dobrze. Dobra, idziemy, koleś. Masz pakę? Nie masz paki, okej. Spoko. Yeah. Dzień dobry. Chyba kogoś słyszałem. Dobra, cicho, idziemy tam do góry. Czy koleś nie jest tam? Wow! Jezu, aż mi serce. <laughs> Jaki famas. Co za pedalski famas. O Boże. Kolejna runda wygrana, yeah. Dobra. Stać mnie na A W P. Dobra. Grameko, grameko, powtarzam, grameko. Muszę coś zrobić sobie z programem do nagrywania, bo nagrywam teraz frapsem i trochę mi F P S-ów żera, no. Mam teraz trzydzieści jeden F P S-ów, no. Ludzie. Normalnie mam sześćdziesiąt. Idź ode mnie, ja nie chcę tak szybko zginąć. Nie, nie dziś. Nie jutro. Nie pojutrze. Nigdy. Zabity. Dobra. Ja jesteśmy czwarci. No cztery na cztery, wow, jestem koksem. Koks forever. Nie mam paki, nie mam. Dobra. Kolej z paką. Ty tam nie stój lepiej na polu ogniu. Ja się tutaj boję. Idę do wentylów. Rozbili tu to.
Dzień dobry, a! Dobra, ale wejście smoka było naprawdę takie... U, jak go nie widziałem! Jak? Nie wierzę, koleś co ma awatar oko. No dobra. No co zrobisz? No nic nie zrobisz, no. Kuźwa, ale jak go nie widziałem, no to jest... Dobra, puszczę wam to, żebyście oglądali se. Dobrze. Kurcut. Dawać nasi, no kuźwa. Uważaj, tam koleś jest, no zabij go. Zabij go. Zabij go. Mówię ci, zabij go, to zabij go. Ale ma głupi skin. Dobra, wygrywamy pięć do jednego. Czyż będziemy stać na W P? Tak, będziemy stać, dobra. Eee, eee, granata kupuję, jadę. No i może jeszcze Digla. Muszę jeszcze skina do Digla sobie kupić, bo w Tero nie będę grał z Glockiem. A do A W P jeszcze muszę sobie kupić. No to... No to właśnie. No to idziemy sobie na długą. Na dwór. No! Weź ty koleś w ogóle wyjdź. Dobra. No, zabiłem go. Myślałem, że go nie zabiłem i dostałem tylko asystę. Kuźwa. Dobra, ja stąd cofam, nie? Bo to masakra jest jakaś. Co to? Dednął koleś? Jak to? Siema. No nie! Kuźwa! Koleś, jak ja ci zadałem tylko tyle obrażeń, no? Stary, no wytłumacz mi to, dobra? Dobra, ogarniamy sobie tą rundę. Już nie będę wam robił cięć, ponieważ no tylko jeden został, nie? No tutaj koleś go zabije, albo ten go nie. O, no właśnie, no monster kill. Monster kill. No koleś, no rób to, koleś, szybciej, wygraj to, dobra, albo dednij. No właśnie, albo dednij, no to dednij. No. Git. Quak wydał w tej rundzie pięć tysięcy osiemset pięćdziesiąt dolców, najwięcej. Żeby o mnie pisać w gazetach już? No nie, nie wydaje mi się. Nie wydaje mi się. Dobra, trzeci jesteśmy. siedem sześć i jedna asysta. O kurwa, jestem już od paszy A K biceps.
Ja, ja tu poszłem do ognia sam. Ja jestem koks. Nie? Ruszacie. Dostał. O, rzucił. Idź stąd. No! Nie wierzę. No to jedziemy, jedziemy, jedziemy. Co mnie atakujesz, koleś? Kolesiuwy. Dobra, podsadzi ktoś? Czy nie? Podsadź ktoś, koleś. O Jezu, pomogłem. Co to? No, przez ciebie, koleś, nie mogłem wyskoczyć, wiesz? Nie, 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 pierdolę to. Pierdolę takie życie. Uj! Nie wchodzi się bez zapytania, pytam. Mówiłem ci już to, nie? Przez telefon rozmawialiśmy. O, tu jest koleś. Ja. Mówiłem ci o tym. Dobra, to jest koleś, nie? Był przynajmniej. Ty, ja sam zostałem. Dobra. Plejsy. Mroczny, bo... Ej, fajny skin. O, skąd? <clears throat> Trzeci jestem, wow. Wow. Wygrana runda, yeah, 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 yeah. Dobra. Dobra, jedziemy. Zauważyłem teraz, że jak mam na, nagrywanie na F jeden, to mi wyłącza nagrywanie, nie? Więc jedną scenkę już straciłem. Więc mogliście zauważyć teraz. Przed chwilą, że było takie cięcie, nie? Takie, takie dłuższe. Zobaczcie, jakie mam staty już. To było cięcie, to mi nagrało tego, musiałem nacisnąć F jeden, to mi automatycznie kupiło i automatycznie mi wyłączyło nagrywanie. Dopiero teraz się skapłem, więc będę musiał to zmienić, więc sorry, nie? Czekamy sobie na kolesia. Czekamy, jest ten taki kamper, taki kamper, nie? Taki perfidny kamper. No. Nie. Ktoś musi mnie podsadzić, bo ja jestem za gruby, nie? Myślałem, że ktoś wbił. Takie, takie, takie ofensywne wbicie tu, nie? Muszę to S M cztery zakupić, podoba mi się. No jest chyba tanie. Z tego co się orientuję.
Albania. I wygraliśmy tą rundę. Dziękuję za oglądanie. Czy dostanę jakiegoś skina? Skrzynię może, co? Nie, dobra, dziękuję za oglądanie. Zapraszam do kolejnych moich odcinków i poprzednich, więc siema.
Zabierzemy.
Kiedy Leona wbijamy?
No, jak chcesz.
Dobra, dobra, dawaj, dawaj.
No to teraz.
Ja biorę coś agro, wezmę jedno. Dobra, możemy go bić. Gdzie on jest?
Boże stary, akurat miałem tak, tak ten, że wiesz.
U, ulti użył.
No, ale nie tak.